Nazywam się Ewelina Harłacz, pracuję w klinice od 7 lat. Zajmuję się w klinice wykonywaniem zabiegu depilacji laserowej. Laser do depilacji działa na barwnik włosa, czyli melaninę, przez co niszczone są poszczególne struktury mieszka włosowego odpowiedzialne za jego wzrost. Laser do depilacji działa na ciemne włosy, więc możemy pozbyć się owłosienia z wszystkich partii ciała, gdzie występuje ciemny włos, np. uda, łydki, twarz, bikini. Przed zabiegiem depilacji oczyszczamy skórę pacjentki. Następnie wykonujemy depilację. Depilacja łydek trwa około 30 minut. Po depilacji pacjentka nie może się opalać i podrażniać skóry. Po wykonaniu serii zabiegów pozbywamy się około 85% włosów. Na zabieg depilacji przychodzą zarówno panie, jak i panowie. Zapraszamy do naszej kliniki.